Jacek! Wpadł mi do środka. Jest godzina 5 rano, a ja z Jackiem umówiłem się na muchowanie i na pstrągi. Kurno, jestem tak podjarany, ponieważ było to jedno z moich marzeń. Może nie na ten rok, ale jeżeli można je spełnić w tym roku, to czemu nie? Żeby wam nie ściemiać, pierwszego dnia nic nie złowiłem, a Jacek bardzo mocno walczył ze swoją cierpliwością, by nauczyć mnie zarzucania, prowadzenia przynęty i przede wszystkim nie plątania zestawu. Więc przejdźmy szybko tą naukę i zapraszam do drugiego dnia. No to zaczynamy dzień drugi. Trzymajcie kciuki.
Skręć w prawo.
Kurwa!
Kurwa, tyle tranquilów tego nie było jeszcze. Proszę. Muszę ci zrobić zdjęcie, musisz trzymać tak. A może nie zdąży spaść? No ten z niżej już elegancki.
Ładnie są zapięte. Jacek!
Rzuć sobie go, jak chcesz coś ponagrywać.
Kolejny.
Tutaj jest taka jakaś dziura dziwna.
Tu jest, nie?
No. To też ją złapię tam od góry, jak Nie chodź dalej, nie chodź dalej. Łap tam, gdzie stoi. Tam gdzie stoi się. Ta woda jest bardzo czysta, jak te ryby widzą kogokolwiek, to spierdalają na ławę znowu. Nie widzę tu jakiś ryby ładny.
Mam!
Ach.
Daj,
Ej.
nie podciągaj tak wysoko, żebyś mógł to złapać do ręki.
Muszę się nauczyć jeszcze je wyciągać.
Nie podciągaj się.
Jest Jacek.
Daj go. Daj go do góry. Najczęściej wpadają w momencie, jak przekładasz wędkę z lewej na prawą. I do góry. Do góry. O. Tak jak się strzelił to.
Wpadł mi do środka. O kurna. Ale piękny. Ale piękny, co? Ile to jest? 40 parę?
40 ma na pewno. O, jest piękny. Jak na białkę to jest bardzo dobry. Ale ich tu musi być w tej rynnie.
Musi, no.
<laughs> No łap, łap.
Dawaj, chodź.
Wiesz, że to było branie?
Wiem. Wiesz, że to trzeci raz już przegapiłem?
Wyżej wędka, wyżej wędka, wyżej wędka. Wysnuj tego sznura, wysnuj sznura. O, i teraz do ręki. No i proszę, jak pan Robert łowi pstrągi. Na muchę.
Reasumując te 2 dni z pstrągami, pierwszy dzień mega dużo nauki. Jestem wdzięczny Jackowi za jego cierpliwość i za sprzęt, który mi pożyczył, bo tak naprawdę łowiłem jego sprzętem. Drugi dzień zabrał mnie Jacek w takie miejsca, gdzie złowiliśmy razem naprawdę mnóstwo fajnych, małych i dużych ryb. I jak to mój kolega Tomasz Arytmiczny mówi, wędkarzu, spróbuj jak możesz. A po powrocie do Bydgoszczy postanowiłem, że kupuję zestaw muchowy i będę doskonalił swoje umiejętności tu, na miejscu, na Brdzie. Do usłyszenia, trzymajcie się.
Ahoy! No matter what, only rods, reels, and fish.